Cześć, siemaneczko widzowie, witam was po długiej przerwie od grania ostatniej gry w World of Tanks. Minęło już do równy prawie tydzień. Ze względu na mój wyjazd, no nie byłem jak, nie byłem w stanie jak zrobić odcinka. Ani tam nie wziąć laptopa, no ciężko było. Więc tak, dzisiejszy odcinek zaczynamy z dobrym humorkiem oraz, jak myślę, z dobrą gierką, ze zwycięstwem. Ale wszystko się okaże. Na sam początek powiem krótko. Będą krótsze wstępy, nie będą już tak długie, bo nie ma to sensu akurat tak długo omawiać wszystkiego. To jedynie tam co któryś odcinek, nie zawsze trzeba. Więc tak, pokrótko. Dobra, yy, następną tylko jedną rzecz, akurat, którą trzeba zrobić. Yy, są to wasze komentarze. Był jeden komentarz o dodanie do znajomych i tak to teraz zrobimy. W ogóle otrzymane kredyty za rezerwę sześćdziesiąt jeden tysięcy, fajna suma nawet. Wiadomo, na zakup czołgu to niestety nie jest to dużo, ale nie ma co narzekać. Dobra, także dodajemy pierwszą osobę. A więc tak, na zagracza to Czakas, bardzo miło, pozdrawiam. Tutaj, że chciałeś zagrać Pluton, bardzo chętnie, zagramy. Niestety w tym tygodniu nie dałem rady, bo byłem na wyjeździe, ale teraz śmiało możesz napisać wiadomość tutaj na World of Tanks i popykamy gierki. To jest ten. Ja cię dodaję i możemy popykać plutoniki. I tak, następną rzeczą, jaką jeszcze jest z waszych komentarzy, to była sprawa o niegranie na boty. Ja bym bardzo z chęcią nie grał na boty tych pierwszych gier, tylko niestety musiałem z jednego względu, że, że tak mi gra kazała, o, bo od dłuższego czasu nie grałem w tą grę, no i po prostu musiałem zagrać tam y, początkowe te pięć bodajże gier, takich do, do rozpoczęcia po prostu no, gry. No, dawno nie grałem. Także tak to jest omówione. Dzisiejszy mecz gramy już normalnie na ludzi, na online, więc już nie będzie tak prosto. Wbijamy dzisiaj polskiego czołga czternaście T P. W poprzednim odcinku było mówione na temat jego, tutaj w badaniach, że zaczynałem ciężko ten czołg, bo ten czołg ogólnie jest ciężki dla mnie do wbicia. Te małe czołgi to jest porażka.
Eee, no i postaramy się wbić przy to sześćdziesiąt T P. Zobaczymy, co się to uda. Eee, osiem dni konta premium, trochę stracone, ale nie ma co narzekać. Jest dobrze, ważne, że jest. Się jeszcze najwyżej tam kupi, bo to wiadomo, dodaje dodatkowe gwiazdki, które są potrzebne do zbudowania czołgu. A więc tak, ja kupuję jeszcze tutaj może inną amunicję. No i tyle, no bo to czołg taki, którego nie trzeba jakoś modyfikować. Więc widzimy się w bitwie. Zaczynamy pierwszą rundeczkę po długiej przerwie. Gramy na poziomy piąte. No niestety nie jest za fajnie, bo trochę ciężej będę miał, ale dobra. Udajemy się tutaj na lewą stronę. Na prawą stronę to tam jakoś nie przepadam. Tam nie, tam nie. Aha. Online. Dobra. Yy, podoba mi się, jak czytam wasze komentarze. Podpowiadacie mi coś, bo wiadomo, nie zawsze wiem, co dobrze robię. Na przykład coś wiem, czegoś nie wiem. Nie zawsze po prostu. Wszystkiego nie wiem. Yy, był jeden komentarz, sześćdziesiąt T P jakby poleca się, wiadomo, no polski czołg naprawdę mocny. T P, że się poleca, tylko że był tam napisane, że od siódmego tieru. I z tym się w sumie zgadzam, bo yy, do szóstego tieru to są jeszcze takie słabsze czołgi, a od siódmego zaczynają się te większe i rzeczywiście tam dopiero leci ta yy, linia, gdzie tam już po prostu no fajnie się gra. Dobra, pomożemy tutaj, ja tu się ustawię z boku. Tylko co ja mu zrobię, co mu pomogę? Dużo nie pomogę, no. Nie wiem, co się z takim czołgiem ustawić. Gdzie? Takimi dawno nie grałem już. Ja bym tutaj podjechał, ale się nie wystawić, żeby po prostu nie oberwać. Aha, tu jest jeden. Nie wiem, czemu nie dostał. Nie wiem, czemu mu nie zadaję. Uszkodzenia tylko same niby takie, no, kurde, krytyczne. Teraz nie trafiłem, tu się przyznam akurat. No ale nie zadaję. Muszę, czekajcie. W bok? Też nie. Nie wiem, co z tą amunicją. Czekajcie, przełączymy na inne. Bo to coś nie zadaje. No, ho, ho, po pięć. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, o co chodzi, czemu tu nic nie zadaje. Jak możecie.
Oj, oj, oj. Oj, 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 ale nas niszczą. Oj, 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 ja się muszę udać w inną stronę. Nie wiem, czemu ten czołg nic nie zadaje nad tym piątką. Coś jest nie tak. Kurde, nie lubię właśnie takich gier. No. No niestety, no, nic nie zrobimy. Jeszcze jedną gierkę zagramy. Pokonają nas. Przegramy i to tak sporym wynikiem, bo dwa do piętnastu mi się wydaje. Nasi tutaj... No ciężko będą być, no. Oni już, oni już tak naprawdę albo przejąć bazę, na kapa lecieć, albo no albo no czekać aż po prostu no. Ktoś podjedzie i może ugrają w trójkę, no. Nikt tego nie wie. Dobra, my się widzimy już w drugiej gierce. Nie będę wam przedłużał tego. Dobra, kolejna mapka to Zatoka Rybacka. Yy, udajemy się na lewą stronę. Na piątki, no nie podoba mi się to, no co zrobię. Tak losuje gra niestety. Wolałbym na czwórki tak samo, albo trójeczki. Niższy, z niższymi po prostu grać. Łatwiej to pójdzie. Poszłoby. Dobra, lecimy tutaj za dom. Znaczy za budynek. Nie ten, tylko tamten. Bo ten mnie trochę zblokował. Ustawić się. No i zobaczymy, kto tutaj podjedzie. No na pewno podjadą te piątki tutaj, no. Zazwyczaj tu jeżdżą tutaj. Um. Dzisiejszy filmik jest nagrywany dość późno, niestety akurat z tego wyjazdu, ale następne filmiki będę się starał wrzucać już po godzinie szesnastej albo o równej siedemnastej, no tak, żeby po prostu no fajnie się oglądało, nie jakoś, ło, troszkę mi się wjechało, nie jakoś późno, o. jeden zero przegrywamy, oby się to nie skończyło na drugiej porażce. No tu trzeba, słuchajcie, no jakiekolwiek punkty dzisiaj wbić. Kiepsko będzie, jak nie wbijemy. No tu są w ogóle dwa czołgi tylko. W sumie żeśmy ich tu powinni pokonać. No tu nic nie zrobię. Mogę spróbować, ale... No właśnie, nic nie zrobię. Patrzcie. Pyk. Nie wiem, czemu ta amunicja nie trafia. Nie rozumiem tego. Oj, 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 oj. Ale naszemu tam zadali. No patrzcie, no kurde. Ja mu nic nie zadaję, a on se tak po prostu no strzeli, wiecie o co chodzi, no. Ja muszę tym czwórką swoim zadawać. Oj, druga porażka. Oho. Fajnie. Aha, dobra, no nic, no, no kolejna porażka, słuchajcie. Nie wiem, ja tego czołgu nie lubię.
To nie zadaje, no niestety, no. Czemu nie zadają? Dobra, nic, no widzimy się w lobby i tyle. Dobra, a więc tak, lobby jest z nami. Yy, za chwilę pokażę podsumowanie, ale jeszcze przed tym yy, wejdziemy w takie żetony, gdzie pokażę wam, yy, co mam do odebrania i napiszecie w komentarzu albo zasugerujcie, co by było waszym zdaniem po prostu no, najlepsze. Kto się już zna, bo dawno nie grałem, więc nie wiem, co będzie tutaj takie dobre. O, nawet teraz skoczyło. Niestety porażka, no, nie strasznie słabo. Dobra, ja wam to pokazuję. Więc tak, mamy coś takiego, bo mam sześć żetonów, jak system kontroli ognia, jakieś zestawy i zestawy. Nie wiem, co tu naprawdę będzie dobre. Napiszcie w komentarzu albo podpowiedzcie cokolwiek, co wy byście polecali, chyba że z tego tutaj coś. Mniej więcej wiem, o co tu chodzi, ale może coś dopowiecie. Na pewno do tego czternaście chyba T P, tego co teraz wbijamy, do tego to nie daje. To jedynie zostawimy do tego sześćdziesiąt T P, jak to wbije. W tym roku trzeba to wbić. Mamy jeszcze wygląd. No ale wygląd, no to jak wygląd. O, czyli róże tam takie style trzy D. Inne, no to dzień konta premium, czyli mogę mieć sześć dni plus, obligacje, rezerwy, jakieś drobne trzysta tysięcy, to nie wiem, czy się nie opłaca nawet. Mamy w sumie sześć razy, ile to trzysta tysięcy? Milion osiemset kredytów, to bardzo dobrze. Tu zakończymy dzisiejszy odcinek. Skrobnijcie łapeczkę w górę, subitka oraz komentarz. Napiszcie, czy super filmik. Będzie mi bardzo miło. Zawsze mnie to tam motywuje. No i co? To na wszystko dzisiaj. Niestety no nie udało się go wbić, ale w następnym odcinku wbijamy go dalej i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trzeba go wbić. Dobra, a więc ja wam dziękuję bardzo serdecznie za ten odcinek. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć.